Znajdź spokojne miejsce, gdzie nikt nie będzie ci przeszkadzał. Wycisz teraz umysł, rozluźnij się, oddychaj. Głęboki wdech, pełen wydech. Wdech i wydech. Staraj się oczyścić swój umysł z myśli. To jest czas tylko dla ciebie. Od tego momentu odmieni się całe twoje życie. Oddychaj spokojnie. Jesteś bezpieczny. Z wdechem wchłaniasz pewność siebie, witalność i pozytywizm. Z wydechem twoje ciało opuszcza strach, niedostatek i stres. Czujesz, jak wielki ciężar opuszcza twoje ciało. Z głębokim wdechem ogarnia cię spokój. Z pełnym wydechem opuszcza cię zmęczenie, irytacja, niepewność. Wdech i wydech. Wdech i wydech.
Staraj się teraz wyrzucić z siebie uczucie niedostatku, desperacji i strachu. Nie potrzebujesz takich emocji. Wdech i z pełnym wydechem pozbywasz się uczuć, emocji, których już nie potrzebujesz. Nigdy ich nie potrzebowałeś. Opuszczają twoje ciało i duszę. Jesteś wolny. Możesz teraz wszystko. Masz już wszystko, czego potrzebujesz. Zawsze przyciągasz bogactwo do swojego życia. Przez kilka kolejnych chwil wyobraź sobie, zacznij wizualizować i poczuj się dokładnie tak, jakbyś już miał wszystkie pieniądze, jakich kiedykolwiek byś potrzebował. Tak jakbyś miał nieograniczone zasoby pieniężne. Jakby wtedy wyglądało twoje życie? Jak byś się czuł? Jakich emocji doznajesz? Jesteś pewną siebie osobą sukcesu.
Nie myśl o tym, w jaki sposób te pieniądze do ciebie dotrą. Na świecie jest wystarczająco dla wszystkich. Wszechświat znajdzie drogę, by dostarczyć ci bogactwo. Jedyne, co musisz zrobić, to zaufać w jego nieskończoną moc i uwierzyć w siebie. Uwierzyć, że zasługujesz na bogactwo. Więc przez kolejne kilka chwil wyobraź sobie, jakby wyglądał twój dzień, jakbyś się czuł, mając nielimitowane zasoby pieniężne. Zobacz, jak wygląda twoje konto bankowe, jaką sumę na nim widzisz. Spójrz na siebie jak na osobę, która ma i może wszystko. Z jaką pewnością siebie się poruszasz, jaki blask bije z twoich oczu. Jesteś szczęśliwy.
Wyobraź sobie teraz zielone, jasne światło, które wypełnia całe Twoje ciało. Od czubka Twojej głowy aż po koniuszki Twoich stóp. Ta ciepła, zielona energia płynie po całym Twoim ciele. Pieniądze są właśnie tą energią, którą teraz przyciągasz do siebie prosto ze wszechświata, która teraz płynie w Twoich żyłach. Jesteś nią napełniony. Pozwól tej zielonej mocy, energii, by przepływała przez Twoje ciało, żeby łączyła Cię ze wszechświatem, żeby stała się Twoją rzeczywistością. Przez kilka kolejnych chwil poczuj jej moc. Poczuj, jak płynie przez Twoje ciało, Poczuj ciepło zielonej energii, która płynie do ciebie prosto ze wszechświata, która cię ulecza i wzmacnia. Poczuj energię pieniądza. Powtarzaj w myślach. Jestem magnesem na pieniądze. Płynie we mnie nieskończona energia pieniądza. Przyciągam ogromne sumy pieniężne. Mam wszystko, czego potrzebuję. Jestem wdzięczny za to, co mam. Ufam, że wszechświat dostarczy mi wszystkiego, czego pragnę.
Poczuj teraz wdzięczność. Podziękuj. Wszechświat otrzymał Twoją wiadomość. Nieograniczone sumy pieniędzy są już w drodze do Ciebie. Zaufaj, że to już się dokonało. Poczuj największą wdzięczność, jaką tylko możesz, za to bogactwo, które właśnie ściągnąłeś do swojej rzeczywistości. Zaufaj. Nie musisz już pytać. To, czego chcesz, jest już Twoje. Wróć powoli do swojego ciała, utrzymując w sobie uczucie wdzięczności. Jesteś bezpieczny. Wszechświat dostarczy Ci ogromne sumy pieniężne poprzez tunel zielonej energii, który właśnie stworzyłeś. Zaufaj. To już się wypełniło. To jest tylko kwestia czasu. Bogactwo przyjdzie w najbardziej optymalnym dla Ciebie momencie.